Jakieś różne stwory są, ale modliszkini chusteczki nie widziałem jeszcze. Dzień dobry, dzień dobry. Zaczynamy dzień po południu. <laughs> Taki leń nam dzisiaj wyszedł z czterech liter, że nawet sobie nie zdajecie sprawy. Także dzisiaj będzie pokrótce tylko.
No tak, ja się trochę rozchorowałam przez klimatyzację.
<laughs>
Tak mi się wydaje, bo tutaj ostro daje ta klimatyzacja. Naprawdę.
No. Ale jedziemy, coś porobimy, coś zobaczymy. A jak? Ostatni pełny dzień w sumie. <laughs> I jutro już będziemy w drodze powrotnej.
Dokładnie.
No, blisko nas Agata znalazła jakąś plażyczkę. O, fajnie. Jakiś beach bar. No spoko. No, dobra, zobaczyliśmy, lecimy dalej. <laughs> No i teraz idziemy na market świeżego jedzenia. Zobaczymy, co tam ciekawego mają. Może jakąś rybkę, coś? Hmm.
<laughs> Dzisiaj usmażysz mi rybkę, tak? A wiem.
Rybkę może i ci usmaż.
<laughs>
<laughs>
O, owoce właśnie, to trzeba nabrać. Tego nie mamy, bo chyba.
O.
Tutaj właśnie jest targowisko. Tu są dzisiejsze owoce, rybki. Chodzimy, nie?
Wchodzimy, no, zobaczymy, co tu mają ciekawego.
Mamy oczywiście. To podobno są dobre te zawijasy. To są takie ale słodkie, nie?
Mhm.
Jajeczka różowe, nawet są jajka, zobacz.
Różowe jajeczka komuś? Mm.
Jaka ryba suszona, widziałeś?
Mhm.
O, ładna. Oni mają fajne to czy to
No, ciekawe. <laughs>
Jest super sprawa.
Świeże rybki, warzywka, krewetki, suszone. No i to jeszcze żyje.
O, zobacz, jaka wielka ryba. A to jest ten.
To wielka ryba? I to...
To jest ta nasza płaszczka, co zawsze w Egipcie ją widzieliśmy.
Mhm.
O!
Zobacz, tu jeszcze rybka żyje. Szok. Idziesz czy nie? O, jakie zęby. Kalamary albo coś.
Misialki stare. To normalnie małpie, kraby, kalamarnice.
Mm. Ale zapachy to tutaj są.
No, warzywka to jeszcze fajne, świeżutkie. Owoce. Znaczy banany. <laughs> O, papryczki chili. Trzeba by było kupić takie świeżutkie. No, tam jaszczurek.
No i najlepsze są te odganiacze much, nie? Wiadomo, nie?
No i tak to mniej więcej wygląda. Taki market rybny, bym powiedział, bardziej. Trochę warzyw, dużo ryb różnego rodzaju. Kraby, kalmary i te sprawy. <laughs> No i czuć rybą okropnie, <laughs> okropnie naprawdę. Nie?
No. A tu coś suszą? Tu też suszą rybę, zobacz.
O.
Jasne.
Tam sobie wystawili na słoneczko ryby i suszą. A Agata musi iść oczywiście, nie? Ciekawie. No, zawijamy się na skuter i lecimy na szamkę. Pierwszą dzisiaj.
O, pokaż ten. Jak to się nazywa? To jest taki lumpek tajski.
Tajski lumpeks. O.
Zobaczcie, nawet jest sukienka ślubna. Powiem ci, że nawet elegancka. Dobrze wyprać. I bailando.
Bailando?
Aha, nie?
<laughs>
Takie słodycze mają.
Ty, wjedziemy jeszcze tutaj na lewo do tego ziomka, nie? Zobaczymy tego ziomka.
Czego ziomka? A tego.
No. O, do tego ziomka właśnie chcieliśmy podjechać.
Fajne.
Przy samej drodze praktycznie. <laughs> Ale fajnie to wygląda. No i proszę powiedzieć, kto nie wytrzymał ciśnienia, musi być ciacho i kawa. Czekamy, aż nam przyniosą.
Oj, tak. Pierwszy raz. Uwierzcie mi, że to jest taki problem, żeby zjeść jakieś ciastko. Miazga. Ale to jest jeden plus. Detoks.
<laughs> Detoks od słodkiego. <laughs> Ale fajnie, przyjemnie, w cieniu można sobie usiąść, wypić. I później jedziemy na obiad, bo ja już jestem głodny strasznie, a nie. A, widzicie jak selfiki?
Ale mam spo, spocone czoło. O.
Oj, przyszła kawka, ciacho. Najpierw zdjęcie, a później uśmiech. <laughs> Standardowo. <laughs> <laughs> No już, starczy tych selfików.
No i selfikam się tutaj, bo co? Mąż ciągle nagrywa, to mi nie zrobi.
Próbuj. Czy dobre?
Oj, na pewno. Jakiś widelec jest. Ale wielki kawałek. Powiem ci. Mm.
Tester ciasta. No chyba byłby wymarzony zawód. <laughs>
Dobra.
Dobre?
Nietypowe. Naprawdę nietypowe. Ale nie wiem, do czego to przyrównać.
Dobra, jemy. Ciacho zjedzone, jedziemy dalej.
Dokładnie, jedziemy dalej. Jestem zadowolona, spełniłam swoje, że tak powiem, zachcian- swoją zachciankę.
<laughs> No. A teraz lecimy na moją zachciankę, czyli na szamkę. Jakieś coś z curry. <laughs> Szamka zamówiona. Dzisiaj jesteśmy w trochę innym miejscu. Opinie miało nawet spoko na Google'ach. No nie dużo, ale spoko, także zobaczymy, czy faktycznie warto. Agaty widać w odbiciu. O, tu gdzieś. <laughs> Uśmiechnij się. <laughs> Cieciek.
A się śmiać jaką?
I zobaczymy, czy faktycznie jest dobre. No. O. Shake, mango, jabłko i pomarańcz. Bardzo dobre połączenie też. Zresztą te owoce to są tutaj ogólnie dobre. Prawda?
Tak. Dobra.
No. <laughs> O, to mamy na przystawkę.
Nie wiem, co to jest. Tu widzę krewetki. No dobra, a tu chyba zwykła ryba po prostu. Panierce. Jest to gorące straszne. No. No, o, o.
<laughs> Pomału.
Przepraszam.
<laughs>
Ale to jest tak gorące, że się po prostu nie da tego jeść szybko.
Dobra, chwilę poczekamy i zaraz nagramy.
Rybka smażona. Nie? Jeszcze.
Dobra?
Mhm. Dobra.
Okej. No i fajnie. I mamy tutaj red curry.
Mhm.
Miało być ostra, ale ostre, chyba że to dla nas nie jest ostre. My po prostu lubimy ostre i jesteśmy chyba przyzwyczajeni.
Nie wiem, ja się spodziewałam tutaj, że to będzie tak wszystko paliło.
Najbardziej chyba póki co to na Koh Tao paliła ta tom yum, nie? To naprawdę, o, ogień w szopie.
No to tylko to.
Ale dobra, to.
Nie.
O, i dla mnie masaman curry. I zaraz będziemy sprawdzać, czy dobre.
Mam muchę.
No, szamka była dobra.
No, a teraz idziemy na jakiś szybki spacer po plaży i wracamy spać. <laughs> No i Robert oczywiście musiał w schowku zostawić telefon, nie?
Jasne klapki. To spoko plaża.
Spoko? Okej, okay, to zaraz zobaczymy.
Wody jest sporo.
Zaraz oblukamy. O, ale gorąco. Powiem wam, że już mnie ręce tak pieką od jeżdżenia tym motorkiem, że szok. Mimo tego, że smaruję, to i tak słońce daje ostro czadu.
Zapraszam. Syf, brud.
O, skuterki. Można pośmigać. A no spoko plaża. Chyba nawet tutaj szybko w miarę głęboko się robi. To fajnie. Sprawdzamy wodę. Fajna? O, fajna, no. Nie jest żybura. Nie jest żur.
Chociaż to tak jest najlepsze wejście do wody. Nie? To trzeba przyznać, bo ogólnie wszędzie jest płytko, jest ten odpływ.
No.
Ale
Fajnie czyściutka, ładna.
odpływ, a pół roku jest przypływ, nie?
No. Ale generalnie, generalnie, jeśli chodzi o same plaże, to zdecydowanie wygrywają plaże karaibskie.
Akurat.
Dominikana, Kuba. Przepiękne plaże. A tu tak jest fajnie, jest ładnie, ogólnie roślinność i wszystko tutaj jest świetne, ale no plaże lepsze są na Karaibach. Naszym skromnym zdaniem.
Oj tak.
No, wracamy do siebie i tyle. I będziemy pływać u siebie w baseniku z pięknym widokiem. Trzeba się nacieszyć ostatni dzień. No, przedostatni dzień. Już zostałem poprawiony. <laughs> No, ale jutro już nam dużo nie zostało, bo siedzimy tylko do piętnastej i lecimy na lotnisko.
Jakieś różne stwory są, ale modliszki ni chusteczki nie widziałem jeszcze. O, mamy skorpiona przed domem. Światłem.